Dzień dobry, witam Państwa z Polanicy Zdroju. Zapraszam Państwa do mojego świata, świata ludzi pełnych pasji. Opowiedzą oni o swojej drodze, jak do tego świata obecnego doszli. Być może Was to zainspiruje, mnie już zainspirowało. Nazywam się Radosław Tracz i witam w Polanicy. To ja Pana zapraszam w świat tego, co lubisz chyba, tego, co kochasz, czyli natury. Czy się mówi natury?
Natury na pewno się nie mówi. <laughs> Bardzo chętnie.
To idźmy. Trochę większy ten ogród, ta natura, niż w Twoim ogródku.
<laughs> Tak, tak. No, ten jest piękny po prostu. No, starodrzew i rzeźby takie piękne. Pięknie, no jak to przecież w uzdrowisku. W uzdrowisku musi być pięknie.
Na krótko, na zbyt krótko przyjechałeś.
<laughs> Ale przyjadę może na dłużej. Bardzo mi się spodobało.
To ja cię zapraszam. A tak naprawdę idziemy teraz, tak samo jak ty szedłeś z tej Częstochowy przez to Łódź, bo w Łodzi skończyłeś szkołę, tak, w Łodzi.
Mhm.
Później do Warszawy, później też, tak jak mówiłeś, twoi znajomi aktorzy byli trochę o krok do przodu przed tobą, dlatego że oni dostawali angaże, ty nie dostałeś.
Mhm.
Ale co spowodowało znowuż chichot historii, że jednak ty dostałeś w Warszawie, a oni dostawali w fajnych teatrach, ale gdzieś nie chcę.
Bo byłem odważny, bo po prostu wierzyłem w to, że z moimi warunkami, ja wyglądałem, no, że tak powiem, charakterystycznie. Nie byłem przystojnym facetem, tak jak ty, więc musiałem się dać poznać z innej strony. No i wiedziałem, że Warszawa to jest takie miejsce, gdzie mogę się dać zauważyć. I dlatego mi tak zależało na tym, żeby być tam, gdzie się kręci najwięcej filmów, gdzie jest telewizja, gdzie jest, no i gdzie są teatry. I tak dlatego się zaangażowałem w teatrze na Targówku w Warszawie.
Tam poznałeś swoją żonę?
Nie, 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 nie.
Gdzie?
Moją żonę poznałem dużo, dużo później.
W Gdańsku? Nie.
<laughs> Nie. Ale będziemy rozmawiać o tym, jak poznałem moją żonę?
Tak, bo to jest ciekawe, to jest fantastyczna historia.
<laughs> A już tyle razy to opowiadałem.
To nawet nie jest historia, ciekawa, jak poznałeś żonę, tylko jak ona poznała ciebie jako męża.
Ona mnie poznała już wcześniej, bo ja grałem w filmie, w serialu, w którym ona pracowała jako asystentka montażystki. No i wracając z planu, z nadmorza, tym samym autobusem, na przystanku, takim, jak to jest przerwa w podróży, nagle zobaczyłem cudowną istotę schodzącą po schodach autobusu i się momentalnie zakochałem.
I potem się do niej przysiadłem i od razu zapytałem, czy zechce zostać moją żoną.
To przysiądźmy się tu. Ale ty się jej zapytałeś w żartach.
Nie, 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 w żadnych żartach. Ja byłem, wiesz, no, jest coś takiego jak miłość od pierwszego wejrzenia. Ja się zakochałem od razu. Od razu już tu zapukało motyle w brzuchu. Motyle w brzuchu. Natomiast ona oczywiście myślała, że ja się wygłupiam. A no potem się dopiero okazało, że ja się jednak nie wygłupiałem. No i
Zgodziła się.
ona się od razu zgodziła, tylko że ona się wygłupiała, a ja nie. A potem, no już byłem konsekwentny. Co prawda na koniec tej podróży był pewien zgrzyt, dlatego że ja zapytałem, jaki aktor jej się najbardziej podoba. No i myślałem, że to będzie jakiś aktor podobny do mnie.
Okej.
Okazało się, że Al Pacino. Nie bardzo.
Nie chciałeś się jakoś ucharakteryzować specjalnie? Nie.
No nie, no ale mówię, no to taki ma gust, no to chyba raczej szans nie mam. Ale konsekwentnie dzwoniłem, żeby się umówić na randkę. No i udało się.
Czyli to po prostu jest kolejny sygnał, kolejna wartość, którą musimy mieć albo nie musimy, jak nie chcemy osiągnąć celu. Nie jesteś konsekwentny, ni ci z tego.
No tak, tak, to tak jest z marzeniami. Wiesz, że Izabela Jenny mówiła, że marzenia to jest strata czasu i trochę miała rację, że właściwie można sobie oczywiście marzyć, ale przede wszystkim trzeba w tym marzeniu znaleźć cel i ten cel starać się osiągnąć. Ja tak zrobiłem.
Jesteście ze sobą lat,
34.
cel został osiągnięty, króliczka dogoniłeś, a jakieś tam te kolejne cele w tym małżeństwie sobie stawiacie, nie wiem, nawzajem się motywujecie, jesteście w tej samej branży. Nie jest to trochę nudne takie? Cały czas
Nie, bo my nie jesteśmy w tej samej branży, to jest jednak inna, no w branży filmowej, ale to jest jednak, że moja żona jest montażystką, ja jestem aktorem, tak, wybitną, ma więcej nagród niż ja.
jesteście filmowej. Wybitną, słyszałem.
Ale, no bo jest rzeczywiście wybitną montażystką, znakomitą. Natomiast my nie stawiamy sobie jakichś celów, nam się dobrze razem żyje, myśmy się dobrali, fajnie i jest nam ze sobą dobrze, więc nie ma powodu, żeby coś dodatkowo jeszcze wymyślać.
To
Mamy teraz wnuki, które bardzo kochamy i to jest taka kolej rzeczy.
recepta na to udane małżeństwo długoletnie.
Polubić swoje wady. Polubić, zaakceptować.
To Barciś ma wady?
Ma. Oczywiście.
Co poza złośliwością, przepraszam?
Tak to odczułem. <laughs> Ja jestem dosyć zdecydowany. Znaczy, jeżeli wiem, czego chcę, to mówię to dosyć wyraźnie, natomiast nigdy nie podnoszę głosu. Natomiast żona wtedy mówi, nie krzycz. Ja mówię, ale przecież ja nie krzyczę, krzyczysz. A ja nie podnosiłem głosu, bo ty krzyczysz cicho.
A tak najważniejsze to jest zakładanie, że ta druga osoba, którą się kocha i która kocha mnie, zawsze ma dobre intencje. Nigdy nie chce mi zrobić na złość, nigdy nie chce mnie skrzywdzić.
Nie jest to jej celowe działanie.
Tak, jeżeli coś się zdarza, a zdarza się, zawsze jesteśmy tylko ludźmi, to zawsze ja zakładam, że intencja była dobra, tylko czasem po prostu nie wyszło. No ale to tak jest, kiedy ludzie się spotkają, jak te połówki jabłka.
Mhm, wierzysz w to.
Tak, tak.
Przeznaczenie.
Nie, ja tego doświadczam.
A doświadczasz, okej.
Doświadczam.
Dzieci nie poszły w kierunku...
Dziecko.
Dziecko, syn. Znaczy dzieci, no bo synowa też jakimś tam dzieckiem jest waszym.
Tak, jest, zdecydowanie.
Nie, a myślałem, wiesz, czasami jest tak, jak wczoraj była Sonia Bohosiewicz i jej mąż nie jest w branży, ale teściu tak, więc czasami jest tak, że okej, synowa może bardziej chciała pójść w kierunku teścia.
Zdecydowanie. Bardzo ją kocham.
Nie, nie poszła. Twoja synowa.
Tego jeszcze nie wiemy.
No ale to już czujesz, że ona ma inklinację albo nie ma, ale za to ma inklinację w kierunku aktorstwa.
Ale inklinacje w jakim kierunku? Moja synowa?
Tak.
Nie, nie, nigdy nie miała inklinacji w kierunku aktorstwa.
No to o tym właśnie mówię, ale kolejne pokolenie tak. Bo słyszałem, że ten twój mały wnuczek pokazuje coś takiego, tak?
Kolejne pokolenie być może. Być może, być może.
Opowiadałeś mi fantastyczna historia, jak można samemu do siebie dzwonić w wieku 3 lat. To jest po prostu...
Nie, ale nie namówisz mnie na to, żebym ja teraz reklamował swojego wnuka. Nie cierpiałem wszystkich dziadków, którzy powiedzieli, a mój wnuczek, zobacz, jak ten mój wnuczek to tutaj kubkę zrobił. Nie, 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 nie będę opowiadał o swoim wnuku.
Nie mów o takich intymnych rzeczach.
Mój wnuczek Gucio jest cudownym dzieckiem.
Nie reklamuję.
Natomiast nie będę o nim opowiadał, bo jego rodzice nie życzą sobie, żebym opowiadał o takich rzeczach.
To ja wam opowiem, że dzwoni sam do siebie i fantastycznie rozmawia i kłamie, <laughs> że nikogo nie ma w domu.
Wiesz co, kto wie, może, bo podobno talent dziedziczy się w drugim pokoleniu. Nie miałbym nic przeciwko.
Jest.
Gustaw Barciś. Brzmi pięknie.
A, Gustaw.
W roli Gustawa, Gustaw Barciś. W roli Hamleta, Gustaw Barciś. Dlaczego nie?
To tego ci życzę. Chwilę odpoczynku, pojedziemy do Wrocławia na lotnisko, bo o 19:30 masz samolot, a jesteś niecierpliwy.
Tak, tak, bo ja się bardzo nie lubię spóźniać.
Czyli
A już bardzo nie lubię, kiedy na lotnisku ogłaszają: pan Barciś, proszę, pasażer Barciś proszony jest do wyjścia dla pasażerów.
jeszcze takiej sytuacji nie miałeś.
Miałem.
Miałeś. Gdzie?
Na lotnisku.
No to ja wiem, ale gdzie?
No bo się spóźniłem.
W Polsce.
<laughs> Tak, bo się zawaliła ulica.
Ach, kiedy słyszałem, jak Wawrzecki Paweł opowiadał, że gdzieś był w Stanach i czeka na wylot i nagle słyszę, że ktoś coś mówi.
Siedzi dalej. No i nagle po jakimś czasie podchodzi i mówi, przepraszam bardzo, a mój samolot to... A nie no, pana samolot to już poleciał. To dlaczego nikt mnie nie wzywał? Nie no, przecież mówiliśmy, bo to było w Stanach. Przecież mówiliśmy, Mr. Wołeki. <laughs> Czyli twoje nazwisko jest prostsze do...
No tak. Tak, na szczęście za granicą nie musieli czegoś takiego wygłaszać.
No to idziemy. Idziemy na obiadek.
Dobrze.
I jesteśmy u celu. To znaczy celem naszym był odpoczynek po tej ciężkiej pracy w Polanicy. Masz czasami taką refleksję, kurczę, doszedłem do tego właściwie, co chciałem w życiu. Czy masz jeszcze jakieś wyzwania przed sobą? Poza tym, że byłeś aktorem, jesteś aktorem, jesteś reżyserem. Coś jeszcze masz ciekawego przed sobą? Albo coś, co jest twoim marzeniem?
Wiesz, moim marzeniem jest grać do końca życia. Ja nigdy nie chcę odejść na emeryturę. Nie wyobrażam sobie tego i nie chciałbym. Ale oczywiście nie wiem, jak będzie, bo to jest zawód loteria. To nigdy nie wiadomo, co się zdarzy jutro. Może jutro zadzwoni jakiś reżyser, który zaproponuje mi rolę, która będzie najważniejszą w moim życiu.
Czyli będzie mniej więcej tak, jak było za magiczną różdżką pana Kieślowskiego, który ciebie gdzieś zauważył.
Może tak być. Może tak być. Na tym polega specyfika tego zawodu, że po prostu wszystko się może zdarzyć, tak jak wtedy z Krzysztofem, który po prostu spóźnił się na pociąg i czekając na dworcu centralnym w Warszawie zobaczył film, którym ja grałem główną rolę. I ponieważ wtedy przygotowywał się do swojego filmu pod tytułem Bez końca i poszukiwał aktora do jednej z głównych ról, to widząc mnie pomyślał, że to mógłbym być ja.
Mhm.
Kazał swojej asystentce odnaleźć tego aktora, o którym nie wiedział nic, nigdy go w życiu na oczy nie widział i nie wiedział, jak się nazywa. Wiedział tylko tyle, że to jest aktor, który grał o 17:15 w telewizji i zobaczył go na tym dworcu centralnym w Warszawie. A ta asystentka mnie odnalazła i dzięki temu zagrałem w filmie Bez końca jedną z głównych ról, a potem w Dekalogu, tak.
W dekalogu.
I gdyby Krzysztof nie spóźnił się na ten pociąg, to najprawdopodobniej możliwe, że nigdy byśmy się nie spotkali.
Czyli można powiedzieć, że masz szczęście, no bo to traf jakiś sprowokował taką Sytuację, ale z drugiej strony, o czym Państwo być może nie wiedzą, ten film, w którym Ciebie pan Kieślowski zobaczył, to jest film, przez który miałeś traumy. Bo on się miał nie ukazać, więc taki chichot historii. Czy dobrze kojarzę, czy to tak?
Tak. To był film pod tytułem Odlot, taki serial, miniserial czteroczęściowy, który, żeby zagrać w tym filmie, musiałem się zwolnić z teatru, czyli zrezygnować z etatu w Warszawie, będąc młodym aktorem, dopiero 2 lata po szkole, zrezygnować z mieszkania służbowego, za które płaciłem jakieś nieduże pieniądze, a mieć w Warszawie mieszkanie to jest no, duże koszty. No i zrezygnowałem z tego wszystkiego, żeby zagrać w tym filmie. A film mówił o strajkach, o Solidarności, o sierpniu 80 roku. No a zdjęcia się zostały przerwane na 2 tygodnie przed końcem, ponieważ wybuchł stan wojenny i cały materiał został skonfiskowany przez cenzurę i mógł się nigdy nie ukazać.
Ty miałeś wtedy takie trochę załamanie nerwowe? Znaczy może nie, może to aż mocne załamanie, ale byłeś w takiej czarnej przepaści.
Tak, miałem bardzo mocne załamanie nerwowe, absolutnie, tak, tak.
A, bardzo, bardzo mocno.
Tak, no nie chcę opowiadać szczegółów, to było bardzo dawno temu i wszystko dobrze się skończyło. <clears throat> Odszedłem z teatru na Targówku w Warszawie, ale chwilę później, w styczniu, pod koniec stycznia następnego roku byłem aktorem Teatru Narodowego.
Czyli można powiedzieć, że takie trochę może wyświechtane, ale jednak prawdziwe w twoim przypadku. Nic się nie dzieje bez przyczyny. I powinniśmy brać to, co nam los, czy świat, czy życie przynosi, bo być może to dzisiaj nam się wydaje, że to jest kiepska moneta, ale ona będzie dobrą monetą.
No tak może być, ale tak wcale być nie musi. To jest kwestia <laughs> właśnie szczęścia. To nie jest tak, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Znaczy ja w to nie wierzę. Ja uważam, że to my jesteśmy kowalami swojego szczęścia, tyle że czasami trzeba temu szczęściu pomóc.
A w co wierzysz? Aha.
Znaczy, może tak, gdybym zagrał źle w tym filmie, który był wyświetlany na Dworcu Centralnym w Warszawie, to Krzysztof Kieślowski by mi nie zaproponował tej roli. Więc starając się zagrać najlepiej, jak potrafię, tylko pomogłem temu szczęściu, bo to szczęście akurat się zdarzyło, że on tam stał na tym Dworcu Centralnym i mnie zobaczył.
Czyli pracuj ciężko, a szczęście przyjdzie. Jak będziesz czekał w domu, może przyjść.
Może przyjść, tak.
Będziesz czekał w domu na szczęście, najprawdopodobniej nie przyjdzie.
Najprawdopodobniej nie.
Czy to możemy taką puentą zamknąć właśnie to nasze wyjątkowe spotkanie w Polanicy?
No możemy, bo przecież nie przypuszczałem, że będę jeszcze w dobie pandemii odwiedzał to piękne miejsce.
Polanicę.
Nie myślałeś o tym, że spotykając mnie 2 lata temu w jednym z hoteli wrocławskim, kiedy przerwałem ci posiłek, oczywiście subtelnie, jak to było, że po prostu zbudujemy biznes i przyjaźń.
<laughs> A jaki biznes, przepraszam bardzo?
<laughs> Jaką przyjaźń?
Jaki biznes?
<laughs> Nie no, przecież pani dyrektor Ośrodka Kultury powiedziała, że absolutnie ona tutaj ciebie chce widzieć na scenie, więc jakiś biznes się zaczyna dla ciebie.
Ja swojego zawodu nie traktuję jak biznes. Ja w ogóle robię po prostu to, co lubię, to, co kocham, a przy okazji mi za to płacą.
Ale za to ci płacą.
Więc dlatego mogę powiedzieć, że jestem człowiekiem szczęśliwym.
Pieniądze to wartość dodana.
Tak.
No to wspaniale. Czyli jesteś szczęśliwy, bo to było moje właśnie to pytanie.
Nie, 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 absolutnie nie jestem szczęśliwy.
Nie jesteś.
Jestem szczęśliwy z tego powodu, że to się wszystko zdarzyło, że uprawiam ten zawód, że jestem aktorem w miarę spełnionym i tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście, że nie jestem szczęśliwy.
Żartujesz.
To dookoła dzieją się straszne rzeczy,
Dlaczego nie? Na które nie masz wpływu.
na które mam wpływ. Wszyscy mamy taki sam jak ty masz wpływ. Żeby Polanica była taka piękna, jaka jest, to musimy dbać o klimat. Ponieważ jeżeli zniszczymy tę ziemię, czyli to miejsce, w którym mieszkamy, to nasze wnuki nie będą mogły żyć. A ich wnuki już na pewno nie. Więc nie jestem szczęśliwy, ponieważ my jako ludzie nie robimy prawie nic, żeby przed tą katastrofą się uchronić.
Po to twoje przesłania na Facebooku takie trochę czasami podprogowe, zmuszające do myślenia. I po to teraz powiedziałeś, żeby zostawić nas tą taką głębią.
Zapytałeś mnie, czy jestem szczęśliwy.
Jak zwykle Artur Barciś nie może odpowiedzieć wprost, tylko musi tak dookoła, dookoła. Czy jesteś zadowolony z przyjazdu do Polanicy?
Tak, jestem zadowolony z przyjazdu do Polanii.
I bardzo mnie to cieszy. I cóż, to zapraszamy Państwa do Polanicy i też na występy pana Artura Barcisia, mam nadzieję, w Polanicy. A póki co szerokiej drogi do Warszawy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.